Witam, oto Koledzy108. Oto nowa seria, która będzie wykonywana gdzieś tak co 3 dni. Prezentacja modów w Minecrafcie. Dzisiaj zaprezentuję Rezi Minipack Mod, czy jakoś tak. Minipack, nie, Minimap Pack. Dobrze, miesza z tego. Jak widzicie, to dodaje nam taką bardzo przyjazną minimapkę. Takie może według niektórych małe cheatowanie, ale dla mnie to bardziej niż jak ugodnienie. Naciskając klawisz będzie to... A, opiszę. Tutaj mamy mapkę, my otwieramy menu. Możemy dodawać znaki, waypointy, czyli jakby takie znaczki na mapie. Na przykład tutaj dodamy spawn. Spawn jest na niebiesko, wybraliśmy kolorek. Sobie na razie go można tutaj włączać i włączać i wyłączać. Na razie wyłączymy, sobie gdzieś pójdziemy. Dobra, gdzieś sobie poszliśmy. Naciskamy ponownie my, waypoint i go włączamy. I tak możemy dotrzeć, nie wiem, gdzieś, gdy pójdziemy na wyprawę do domu, gdzie zrobimy tego waypointa. To jest jeszcze... Tutaj jest kolejne. Nie wiem, czy to... Nie, nie dałem cheatów, ale mniejsza z tego. Tutaj możemy oczywiście ustawić różne rzeczy. Możemy tutaj włączyć i wyłączyć tą mapkę. Tutaj jakby to dobre jest, gdy zginiemy, pokaże nam punkt, gdzie zginęliśmy na mapie. Tutaj możemy wybrać, że czy mapa ma być kwadratowa, czy okrągła, czy ma być styl ZAN minimap albo Ray minipack, w jakim miejscu ma być. Ja tutaj u mnie jest, czy ma być duża, mała, czy automatyczna. Ja zazwyczaj biorę największą, bo prześwitywanie. Wszystko tutaj, jak widzicie, ustawione. Nie chcę wszystkiego tłumaczyć, bo to jest bardzo proste. Tutaj jest tym najważniejsze. Tutaj są te najważniejsze. A, jeszcze tam był jeden. April Rate Tags, czyli jakby ta mapa się update'uje. To trochę laguje i ja tu mam wyłączone. About Minipack, wersja, autor, forum. Nie ma co opisywać. Pokażę na przykład tą opcję, jak zginiemy. Gdzieś tutaj pewnie klip znajdziemy. Czy coś w tym stylu. O, jest coś. Dobra. Poczekam, aż nam tlen minie.
Jestem nurkiem. Blup. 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 Tyk. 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 A, mam Peacefula i to mi się ładuje. Dobra. O. I zginęliśmy. Jak widzicie, tam jest taki krzyżyk i pisze dead point, czyli punkt śmierci. My możemy sobie pójść potem spokojnie wziąć swoje itemy. I ten mod jest bardzo, jak powiedziałem, już przydatny. Ja jeszcze wytłumaczę, jak to usunąć, bo pewnie większość by się pytała, jak to usunąć. Sam miałem z tym na początku problem, ale... Oj, oj, oj. Dobrze. Naciskamy my. Standardowo. Tutaj można klawisze konfigurować sobie. Waypoints, remove i naciskamy na ten dead point albo jakikolwiek chcemy usunąć i remove. Już tego, jak widzicie, nie mamy. Dobrze, to przejdźmy do instalacji. Przejdźmy teraz do instalacji tego moda. Oj, Skype'a chyba uruchomiłem, taka mała wpadka. Ale mniejsza z tego. Dobrze, to ja teraz Skype'a wyłączę. Tak. Wchodzimy w przeglądarkę internetową i wchodzimy w ten link, który dałem w opisie. Ja musiałem widać, a bez HTTP, więc Google mi wyszuka, ale to to. I wchodzimy tutaj i pobieramy REI'S MINIMAP V32 for Minecraft 1.4.2. Wchodzimy tutaj, czekamy 5 sekund. O! I się pobrało. Jak już się nam pobierze, to musimy, gdy już mamy, to przerzucimy sobie na pulpit, to musimy wejść w uruchom. Ja tutaj mam skrót, ale jak ktoś nie wie, to wpiszemy w Windows XP to gdzieś tutaj powinien być, w Windows 7 i Vista to wpiszemy uruchom lub run, zależy jak to ma. U mnie tutaj nie ma, bo ja tutaj skrót dałem, więc nieważne. Ale u was powinno to się znaleźć, bo ja jeszcze tak robiłem to przed nakręceniem, tutaj przerzuciłem. I piszemy procent app data procent. Mamy Minecraft. Wchodzimy w bin. Otwieramy folder Minecraft jar.
To zip otwieramy przez WinRara, bo normalnie... A, pokażę to. Musimy dać otwórz za pomocą. Jest normalnie Java Platform, a my dajemy WinRAR Archiver WinRara. Wchodzimy potem w pobieranie. Tutaj mamy to REI'S MINIMAP. Otwieramy to. Otwieramy to. I zawartość tego przerzucamy do minecraft.jar. Ja już to mam przerzucone, więc nie będę tego robił. I przerzucamy. I to na tyle. Dziękuję za oglądnięcie. Nara.